Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii. Do niej znajdziecie ośle uwiązane, którego nikt jeszcze. I przyprowadzili je do Jezusa, a zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał w niebie i chwała na wysokościach. Broń tego swoim uczniom. Odrzekł: powiadam wam, jeśli ci zamilkną, kamienie wołać.
Drogi księże kapelanie, umiłowani i Chrystusowego Kościoła na Polsce. Nie tylko o polskiej zmagań w obronie jej marsz ku wolności i wyzwoleniu dotarł do Skrobowa, gdzie na pytanie, kim jest człowiek.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, akcja Burza.
Ale naprawdę nie można pojąć człowieka bez tego, co wie, bez tego, co pamięta.
Akcja Burza. Wspaniały zryw narodu Polaków. Powstanie Warszawskie. Wszystkie oddziały Armii Krajowej podążały w kierunku stolicy, ażeby wesprzeć powstańców.
I narodu nie można pojąć bez tego, co naród o sobie wie i co winien o sobie pamięta.
siedem tysięcy trzysta żołnierzy i oficerów, licząca dwudziesta siódma Wołyńska Dywizja Piechoty Armii Krajowej podążała w kierunku Warszawy. Niestety na swej drodze spotkała jedną ogromną,
Dlatego tak ważną rzeczą jest podejmowanie wielkiego trudu w kształtowaniu pamięci o dziejach swego narodu.
niesamowitą, jakby powiedzieć, klęskę, yy, która okazała się zebraniem wszystkich żołnierzy, którzy byli skoncentrowani w Kozłówce, na terenie Pałacu Zamojskich w Kozłówce.
Trzeba wzrastać przez taką pamięć jego tożsamość i zdobywać nowe przestrzenie jego rozwoju i jego trwałości.
Tam zostali otoczeni przez Rosjan, zostali rozbrojeni, zostali wzięci do niewoli, internowani i ten obóz znajduje się też również tam niedaleko Kozłówki. Nie pamiętam, jak ta miejscowość się nazywa, bo ja pochodzę z Krakowa.
Dokonać się ma to <clears throat> przez pracę nad sobą każdego dziecka, każdej młodzieży i wszystkich dorosłych.
Armia dwudziesta siódma Wołyńska Dywizja Piechoty Armii Krajowej była obrończynią życia setek tysięcy Polaków na Wołyniu, broniąc ich przed ludobójczą masakrą urządzaną przez nacjonalistów ukraińskich.
Trzeba stawiać sobie wciąż nowe wymagania.
Szereg oddziałów, wiele wspaniałych oddziałów żołnierzy polskich łączyło się razem w tą dywizję, tworząc siedem tysięcy trzysta żołnierzy polskich.
Właśnie na Westerplatte Ojciec Święty Jan Paweł drugi mówił do polskiej młodzieży, by wymagała od siebie,
Uzbrojenie pochodziło z zakupów od armii węgierskiej, od żołnierzy czeskich, węgierskich, nawet od żołnierzy Wehrmachtu. Do wspaniałych postaci tej dywizji należy zaliczyć pułkownika Bombińskiego Lubonia, kolejni dowódcy pułkownik Kiwerski Oliwa, major Szatowski Kowal, pseudonim major Sztumberg Richter Żegota, major Kotowicz Twardy.
wymagała nawet wtedy, gdy inni nie stawiają jej wymagań. Trzeba, aby każdy Polak i Polka, niezależnie od wieku, odkryli Że oni też mają swoje Westerplatte, które należy ocalić, którego nie wolno stracić.
siedem tysięcy trzysta oficerów i żołnierzy. Dwudziesta siódma Wołyńska Dywizja Piechoty jest naszą najwspanialszą epopeją narodową. To żołnierze Boga i Ojczyzny, to żołnierze wiary, nadziei i miłości. Dzisiejszy program i spektakl patriotyczny, który przygotowałem, będzie uosobieniem tego ducha narodowego, który posiada dzisiejsza nasza wspaniała, kochana polska młodzież.
Jestem przekonany, że uczestnicy tej świętej liturgii i członkowie dwudziestej siódmej Dywizji Wołyńskiej Piechoty i wszyscy
Nieprawdą jest, że młodzież polska jest byle jaka. Młodzież polska jest wspaniała. Jaką ona jest? Zobaczycie Państwo wszyscy na tym spektaklu, który nazywa się Wstań Polsko Moja, a poświęcony jest niezłomnej pamięci dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej.
tu zgromadzeni, a szczególnie wy, kochane dzieci,
Dziękuję pięknie.
Dziękuję serdecznie.
młodzieży
Uroczystość dzisiejsza to jest wspomnienie historii naszego kraju, Polski, na pamięć tego, co przeżyli nasi, nasi rodacy w obronie kraju.
Chrystusa, głos Jego Kościoła, gdy pojawi się już tylko gruzowisko ludzkiej cywilizacji,
A powiedz mi, y, dlaczego chcesz oddać hołd dzisiaj, bo za chwilę to zrobisz, tym wszystkim, którzy walczyli?
zaczynają wołać
Znaczy,
Dlaczego tu jesteś? Dlaczego chcesz tu być?
kamienie.
chcę tu być, dlatego że chcę upamiętnić te chwile, dla których oni zginęli i się oddali życie za, dziś, za dzisiejszą Polskę.
Mam takie osobiste doświadczenie z mojej pielgrzymki jeszcze wtedy do Związku
Dziękuję ci bardzo. Przedstaw się jeszcze.
Barańska Anna.
Radzieckiego.
Anna Barańska.
Tak.
Dobra, dzięki.
Bo oni oddali hołd za nas, za, za to, żebyśmy mieli Pol Polskę wolną.
Wczesnym rankiem udałem się do prawosławnej, słynnej świątyni
Powiedz mi całym zdaniem, dobra?
No, oddali za nas życie, no to musimy pamiętać o tym.
Izaakowski Sobór, zamienionej na muzeum.
Dlaczego musimy o tym pamiętać? Co jest tak istotne? Dlaczego chcesz tu być?
Grupy turystów były
Dlaczego jesteś tutaj z godłem i, i, i chcesz im oddać hołd?
No, chcemy o nich pamiętać.
oprowadzane przez przewodników po tej wspaniałej, mówią, że
Nie wiem, jak powiedzieć, no po prostu trzeba, trzeba o nich pamiętać.
A powiedz mi, co dzisiaj będziesz robić tutaj?
jednej z cudów świata, kapiącej złotem, brylantami, ale nie ma
Trzymał godło. I, i przedstawiał po prostu ich.
A czy chcesz im oddać hołd w ten sposób?
już tam ani popa,
Oczywiście.
Powiedz mi całym zdaniem, że będąc tutaj chciałbym oddać hołd tym
ani biskupa
Będąc tutaj,
ludziom.
prawosławnego.
chciałbym oddać hołd dla nich.
To muzeum zamienione
Całym zdaniem jeszcze raz, spokojnie.
Będąc tutaj, chciałbym oddać hołd dla nich.
przez ateistyczne władze
Dziękuję ci bardzo, przedstaw się jeszcze.
Wiktor Czarnota.
komunistyczne Związku Radzieckiego.
Dzięki. Czarna.
Że ta
Że
Jeszcze raz, bo się
uroczystość jest bardzo
artysta
pomyliłaś, spokojnie.
Uważam, że ta uroczystość jest bardzo ważna.
nawiązuje tu do Ewangelii, do Chrystusa, który zakończy historię świata tak, że dobrych postawi po prawicy, a złych po lewicy.
Powinniśmy pamiętać o takich y, wydarzeniach, jak to powinniśmy y, także przekazywać je dalej. Tak, no nie wiem, jak można to powiedzieć, że y, no po prostu, no nie wiem, no zestresowałam się.
A powiedz mi, jesteś ucz- uczennicą klasy wojskowej, tak?
<laughs> Tak.
Dobrych, którzy będą czynić dobro, weźmie do swego królestwa, tak mówi Ewangelia, a złych
Powiedz mi, czy, czy też chciałabyś być żołnierzem, też chciałabyś taką odwagą się wykazywać? Oczywiście nie ma takich działań, jak były kiedyś, ale, ale dlaczego wybrałaś klasę wojskową?
Ponieważ jest bardzo interesująca.
przeklnie na wieki.
No ludzie bardzo szanują żołnierzy. No i w przyszłości też bym chciała zostać żołnierzem.
Umiłowani, ja już dalej nie poszedłem.
No, dlatego, że no, kocham swoją ojczyznę.
Właśnie przypomniały mi się te słowa.
Nie wstydzę się tego, że jestem Polką, że jestem z Polski.
Jeśli wy milczeć
Dziękuję ci bardzo, przedstaw się jeszcze.
Patrycja Urban.
będziecie,
Urban, tak?
Tak.
Patrycja, dzięki.
kamienie wołać. Katechizmu dla ludów radzieckich.
Tak nam. Wstawać, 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 wstawać. Ustawiamy się, ustawiamy się. Szybko, szybko w prawo, tutaj proszę zobaczcie. Madonnie Królowej Polski i naszej wiecznej ojczyźnie Polsce. Prezentuj! Baj! Grać warszawiankę. Jest to pani żołnierzy powstańczego. To ówna dumnie wygląda jako największy symbol naszej sławy narodowej Polaków. Dywizji Piechoty Armii Krajowej. Ten nastrój, który dzisiaj panuje, to nastrój ducha narodowego Polaków, bo my jesteśmy tym narodem. Ojczyzna. To Bóg, honor i ojczyzna. Jest tu również przewodniczący, założyciel Polskiej Patriotycznej. Pododdział Patriotów Polski. Pan dyrektor szkoły, proszony jest tutaj. Tak, pan dyrektor szkoły. No i raz, dwa, trzy. Panie dyrektorze, kapitan Wojska Polskiego Stadium Narodowego Polaków, poświęconego niezłomnej pamięci bohaterskich żołnierzy dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty, obrońców życia Polaków na Kresach. Czołem, panie dyrektorze. Armii naszego ducha narodowego, patriotyzmowi. Popatrzcie, przejrzyjmy.